Wiedząc, że 2 do potęgi m tej równa się 8 oraz 2 do potęgi n tej równa się 16, podaj wartości parametrów m oraz n. To jest podpunkt A. W podpunkcie B rozwiąż równanie przedstawione, czyli 8 do potęgi 2x plus 1 równa się 16 do potęgi 2x minus 3. Ja tutaj rozpocznę od tego, iż równanie w podpunkcie B będzie można rozwiązać w oparciu oczywiście o informacje, które będą płynęły z podpunktu A, czyli te wyniki i te informacje, które zaczerpniemy z podpunktu A, myślę, że będzie można na pewno wykorzystać w podpunkcie B. No to idźmy do podpunktu A, czyli mamy takie oto dwa równania, 2 do potęgi m tej równa się 8 oraz 2 do potęgi n tej równa się 16. To są oczywiście równania wykładnicze. No i teraz te równania wykładnicze będziemy rozwiązywać. Oczywiście widzimy, że po obydwu stronach tych równań mamy liczby 2, 8 oraz 16. No nie będę ukrywał, że zarówno liczba 8, jak również i 16 to są krotności liczby 2. Wobec tego ósemkę można zapisać jako 2 do potęgi trzeciej, natomiast szesnastkę można zapisać jako 2 do potęgi czwartej. I otrzymujemy zatem następujący zapis. Ponieważ w tym równaniu widzimy, że podstawy po obydwu stronach równania są takie same, to powołując się oczywiście na właściwe własności funkcji wykładniczych, podstawy możemy opuścić. Możemy zająć się tutaj tylko i wyłącznie wykładnikami, dlatego też rozwiązaniami tych równań są wyniki odpowiednio m równa się 3 oraz n równa się 4. No i teraz, gdy przyjrzymy się podpunktowi b, to zauważmy, że zarówno po lewej, jak i prawej stronie tego równania mamy liczby 8 oraz 16. Nawiązując zatem do podpunktu A, w miejsce ósemki na pewno powinniśmy wpisać 2 do potęgi trzeciej, a w miejsce szesnastki powinniśmy wpisać 2 do potęgi czwartej, no bo takie wnioski wypływają z rozwiązania podpunktu A. Więc czynimy to. Otrzymujemy następujący zapis. Ponieważ potęgi dla takiego oto zapisu w wykładnikach się wymnażają, otrzymujemy zapis 2 do potęgi 6x plus 3 równa się 2 do potęgi 8x minus 12. No i ponownie opuszczając podstawę otrzymujemy równanie 6x plus 3 równa się 8x minus 12. Gdy rozwiążemy to proste równanie, otrzymujemy ostatecznie wynik x równa się 7,5.